Cześć, witam się z Wami w nowym vlogu i jak zwykle z mokrą głową. To już chyba będzie tradycja tego kanału, bo mamy rano i ja już wiem, że to będzie bardzo chaotyczny vlog. Nie, żeby reszta moich vlogów były jakieś bardzo, wiecie, poukładane, ale ten będzie wyjątkowo chaotyczny, bo w sumie nie mam skonkretyzowanych planów. Znaczy, planuję jechać do Ikei, bo muszę kupić kilka rzeczy, a oprócz tego całkiem niedawno wyszedł Hogwart i prawdopodobnie ja zagram w tą grę. Powiem Wam, że długo się zastanawiałam, bo miałam pewne obiekcje, bo jak wszyscy wiemy, pani Rowling jest osobą kontrowersyjną i ja nie chciałam wspierać tej osoby, no bo się z nią nie zgadzam. Ale tak sobie pomyślałam, że no niestety Harry Potter w dzieciństwie był dla mnie bardzo ważną książką i ja pamiętam, jak za dzieciaka grałam w te gry Harry Potter i pamiętam, pierwsza część mi się najbardziej podobała i potem dopiero jako dorosła osoba się dowiedziałam, że to była najgorsza gra ever, według ludzi, którzy się znają na grach, bo ja się nie znam. Ale wtedy jak miałam tam, no nie wiem, 10 lat czy jakoś tak, no to wtedy byłam zakochana. Więc trochę liczę, że ta gra znowu sprawi, że będę w dobrym miejscu. Jeśli rozumiecie, o co mi chodzi. No, więc zapraszam Was na vloga. Powiem Wam, że trochę współczuję kurierom, którzy do nas jeżdżą, bo całkiem niedawno do nas, znaczy właściwie teraz przyszła do nas karma psia, która tu stoi. To są dwa duże worki chrupków psich. Tutaj mamy 17 kilo żwirku, co prawda już tu widzicie klamrę, już tego używałam, ale no biedny kurier musiał to wnieść. 12 kilo kociej karmy, też z klamrą, bo też już została używana, no i saszetki. Więc trochę tego jest, nie licząc suplementów i tych innych podobnych. Co robimy z butami? Jeszcze raz. Co robimy z butami? No, co? Co robimy z butami?
No cześć, przychodzę do Was, aby poopowiadać Wam o książkach, które czytam. I muszę Wam powiedzieć, że w końcu mamy dosyć jasny dzień, na tyle jasny, że nie muszę wspomagać się lampą. Co za tym idzie, mam na nosie okulary, kiedy nagrywam, co jest rzeczą dosyć rzadką. W ogóle z okularami mam dosyć dziwną relację, bo moja wada wzroku pojawiła się dopiero jak już byłam dorosłą osobą i noszę okulary około tak już 2 lata. I niestety wciąż się do nich nie przyzwyczaiłam. Jakoś, wiecie, przeszkadza mi to, że mam coś na twarzy. Ale ogólnie sama sobie się podobam dosyć w okularach, więc to nie o to chodzi, że nie wiem, źle się w nich czuję czy coś, tylko po prostu, wiecie, przeszkadzają mi, bo jestem nienauczona. Ale ostatnio miałam taką śmieszną sytuację, że byłam w sklepie, robiłam zakupy takie spożywcze i weszłam w alejkę i nie do końca wiedziałam, czy jestem na nabiale czy dżemach i sobie wtedy pomyślałam, że to jest chyba ten moment, <laughs> kiedy naprawdę już muszę się z nimi przeprosić i zacząć ich używać, więc oto ja w okularach. Ale wracając do książek, opowiem Wam, co czytam, bo czytam aż 3 tytuły i już kończę, została mi jakaś godzinka w audiobooku Zajdla. Limes Inferior i niestety mi się ta książka nie podoba. Z kilku powodów. Po pierwsze, to jest taka fantastyka bardzo grzędowiczowa. To jest trochę tak, jakby ktoś Lema połączył z Grzędowiczem. W sensie tutaj kobiety w tym świecie to są kobiety lekkich obyczajów albo takie, które robią karierę przez łóżko. Nie ma innych kobiet. A jak nasz główny bohater spotyka dziewczynę, która jest równie inteligentna co on, to zachowuje się tak, jakby spotkał jednorożca. Więc dlaczego, panie Zajdlu, dlaczego? Ale niestety nasi bohaterowie strasznie, nie chciałabym nawet powiedzieć filozofują, ale raczej tak mędrkują i na przykład odkrywają, że komunizm nie wyszedł, że to nie działa. I ja mam takie, no wow, no naprawdę. Ja rozumiem, że ta książka była napisana dosyć dawno, w sensie trochę już minęło lat i dlatego no dzisiaj trochę to inaczej odczytujemy niż wtedy, więc no tutaj to moja krytyka jest taka trochę ni w nos, ni w oko, ale mam takie poczucie, że to jest idealna książka dla ludzi, którzy uwielbiają mistyfikację albo wierzą w takie, jak to się nazywa, teorie spiskowe, bo wszystko ma taki tutaj wydźwięk, że postęp jest zły, że technologia jest zła, że technologia jest po to, aby nas zniewolić, żeby ludzie przestali w ogóle robić cokolwiek, że technologia to jest po prostu zniewala tego biednego człowieka i my jesteśmy jak niewolnicy maszyn. Rozumiem, dlaczego autor tak to napisał, ale mam takie poczucie, że to nie do końca tak jest. No, więc podsumowując, nie podoba mi się ta książka. Dalej. Jestem w połowie Agaty Christie ABC i muszę powiedzieć, że na razie mi się ta książka podoba, ale jestem w połowie, więc zobaczymy, jak dalsza połowa. Jestem bardzo ciekawa, jak ta zagadka się rozwiąże, bo mamy tutaj dosyć, wydaje mi się, że na Agatę Christie niespotykaną sytuację, mianowicie, że nasz Herkules Poirot, który jest głównym bohaterem, chociaż cała historia nie jest opowiadana z jego perspektywy, to on dostaje anonimowe listy, które przepowiadają, może nawet nie tyle co przepowiadają, w sensie autorem tych anonimowych listów jest zabójca i powiadamia Herkulesa Poirot, że zabójstwo zostanie dokonane i jest to trochę takie rzucenie rękawicy, w sensie wyzwania na pojedynek umysłowy. I jest to o tyle niespotykana sytuacja, że w tamtej rzeczywistości te sprawy zaczynają nabierać rozgłos. Mamy tutaj gazety, telewizję, o tym trąbią, w sensie społeczeństwo o tym rozmawia, że jest to dosyć słynna sprawa się z tego robi. A ja jednak wolę takie dosyć kameralne historie, gdzie mamy zamknięty obszar, na przykład dom i zamkniętą pulę bohaterów, które próbują dociec do tego, kto jest mordercą. I w takich historiach właśnie te relacje między bohaterami okazują się ważniejsze niż jakieś poszlaki czy tam wskazówki. Więc jest okej, ale wciąż czuję, że to nie jest jakby mój ulubiony typ historii, może tak. I mam takie poczucie, że dawno nie czytałam żadnej klasyki, dlatego sięgnęłam po Emmę Jane Austen. Dopiero zaczęłam, bo jestem gdzieś na 20 stronie, więc nawet nie będę Wam opowiadać, czy mi się podoba, czy nie, no bo tak naprawdę jeszcze nie mam zdania, muszę przeczytać więcej, żeby w ogóle Wam cokolwiek powiedzieć. Ale Emma to jest jedna z tych książek, które sobie założyłam, że przeczytam w tym roku, więc bardzo chcę tą książkę przeczytać, dlatego wybrałam tą, a nie inną. Tu nad biurkiem zrobiłam małe przemeblowanie, przez co tu mam bardzo dużo przestrzeni i wymyśliłam, że po prostu tutaj dokupię dwie półki Żeby poukładać tutaj książki. Wróciłam z Ikei i niestety historia się powtarza, bo oczywiście koloru tych szaf już nie ma. I kupiłam dodatkowe półki, ale one są w innym kolorze. Ale są na tyle jasne, że wydaje mi się... Czekajcie. O, że wydaje mi się, że powinny być okej. Więc zobaczymy, jak będzie. Okej, powiem Wam, że całkiem podoba mi się ten efekt. No, jak się człowiek przyjrzy, no to widać, że te półki są innego koloru, ale na pierwszy rzut oka w ogóle tego nie widać. Natomiast odkryłam inną rzecz. Muszę Wam powiedzieć, że ja jestem osobą, która bardzo dużo rzeczy kupuje w Ikei. Praktycznie prawie, no może nie każdy, ale bardzo dużo mebli mam właśnie z Ikei, bo są one ładne, bo są one dosyć tanie i łatwo się je skręca. Ale muszę Wam coś pokazać. Zauważyłam to dopiero jak już zamontowałam półkę, mianowicie ona jest dosyć ubita. Tutaj macie dla porównania mój paznokieć. No brakuje tu kawałka drewna. I ja wiem, teoretycznie powinnam iść to reklamować, tym bardziej, że ta druga no wygląda dosyć lepiej, ale też no jakby to drewno no nie zachwyca. I ja wiem, że powinnam pojechać do Ikei i to reklamować, ale ja jestem osobą, która machnie na to ręką i powie, a dobra, nie chce mi się. No bo to jest trochę z zachodu, nie? Musiałabym tam pojechać, wziąć ten bilecik, zmarnować, nie wiem, pół godziny albo i godzinę w kolejce i po prostu mi się nie chce. A prawda jest taka, że ja pewnie za tydzień o tym zapomnę, więc trudno. I jakby ktoś do nas przyszedł, wiecie, tak obcy z ulicy, to by pomyślał, że mieszkają tu dzieci, a to są psie zabawki. W ogóle, jeśli zobaczycie któregoś kota w kadrze, to się nie przejmujcie, po prostu one dzisiaj ze mną jakoś chodzą i do końca nie wiem, o co im chodzi. Ale tak. No, przychodzę do Was, żeby popowiadać Wam o książkach, bo skończyłam książkę Zajdla i niestety nie podobała mi się ta książka. Podtrzymuję wszystko to, co powiedziałam we wcześniejszym klipie. Ja tą książkę oceniłam na 2 gwiazdki. I wszystko to, co powiedziałam, no dalej tak uważam, ale muszę powiedzieć jedną rzecz.
Tylko żeby za dużo nie spoilerować, powiem tak, że są takie, wiecie, wytrychy na to, żeby skończyć jakiś wątek albo żeby zamknąć całą fabułę. I takie trochę, wiecie, deus ex machina. I to są takie wytrychy typu, nie wiem, że ktoś mdleje, albo na przykład, że, nie wiem, pojawiają się kosmici, albo, nie wiem, jakieś takie, wiecie, z zewnątrz się pojawiają często te siły, które rozwiązują cały wątek. Zakończenie całej tej książki to jest właśnie jeden wielki wytrych. I w niektórych kręgach uważa się, że to jest, no, słabe sięganie po coś takiego. Ja nie uważam, że to jest błąd, bo czasami jakby to ma ręce i nogi, ale uważam, że jest to takie pójście na łatwiznę. I mi się ta książka już przed końcówką nie podobała i miałam jakieś takie, wiecie, chociaż nadzieję, że ta końcówka zmieni moją opinię albo podniesie ocenę tej książki w moim mniemaniu. No niestety nie. Mam wrażenie, że... Aria, czy ty liżesz mikrofon? Tak? Chcesz coś powiedzieć? <laughs> Niuniek mój. No niunia. No, więc mam wrażenie, że zakończenie tej książki jeszcze bardziej sprawiło, że mi się ta książka nie podobała. Aria, ja tylko to nagram, poopowiadam jeszcze trochę, a potem się pobawimy, dobra? Potem się z tobą pobawię. Obiecuję, tak. Tylko daj mi, no. Jeszcze troszkę. Okej, i skończyłam ABC. Skończyłam <laughs> Aria, Ariuś, kochanie. Skończyłam ABC i muszę Wam powiedzieć jedną rzecz, że w ogóle w popkulturze jest taki motyw szaleńca, szaleńca mordercy. I przez to, że popkultura tak często i chętnie sięga po ten motyw, na przykład lśnienie, żeby daleko nie szukać, to jednak w społeczeństwie utarło się takie myślenie, no, że ludzie chorujący czy cierpiący na choroby psychiczne są osobami niebezpiecznymi. I to jest absolutnie nieprawda, bo z najnowszych badań wynika, że osoby, które są chore psychicznie, tak samo popełniają przestępstwo jak osoby zdrowe. W sensie taka sama ilość przestępstw wśród tak wariatów jest na takim samym poziomie jak wśród osób zdrowych, więc no. I jeszcze warto dodać, że w ogóle w psychiatrii się mówi, że Osoby cierpiące na choroby psychiczne są niebezpieczne. Jeśli są niebezpieczne, to są niebezpieczne zwłaszcza dla siebie. Więc warto o tym pamiętać. Dlatego bardzo mi się to podobało, jak w tym kryminale autorka wybrnęła z tego motywu, jak rozwiązała ten motyw. Bardzo mi się to podobało. Bardzo. Okej, dalej. Aha. Następny piesek. No dobrze. Wszyscy tu przyjście, jasne. Okej, dalej mam Emmę i jestem no tak w połowie i ja muszę powiedzieć, że bardzo mi się ta książka podoba, bo podobają mi się bohaterowie. Oni są tacy ludzcy, tacy... Jest gonitwa akurat. Kot biegnie, więc psy też muszą biec, więc jeśli słyszycie pazurki o panele, no to tak. No tak u mnie w domu jest. <laughs> Okej, ale wracając do Emmy, to ci bohaterowie są tacy ludzcy, tacy niedoskonali. Niektórzy są głupi, niektórzy są naiwni, niektórzy oceniają ludzi po pozorach. I to mi się poniekąd podoba, bo tacy są ludzie, tacy niedoskonali, tacy niektórzy są źli, niektórzy są dobrzy, ale jakby wiecie, z wadami. I ja pamiętam, że kiedy sięgałam po tę książkę, to jakby miałam w umyśle taką myśl, że dużo ludzi uważa, że Emma jest wstrętna. I ja rozumiem, dlaczego ludzie tak myślą, bo ona faktycznie co jakiś czas zabłyśnie. Oczywiście, wiecie, w zajączkach, że tak powiem. Zabłyśnie inteligencją i tu nas oświeci jakąś złotą myślą, która no lepiej w ogóle by jej nie mówić głośno, ale ja wierzę, że naprawdę ta bohaterka jest taka, żeby się zmienić, że tam coś, wiecie, w tej drugiej połowie książki coś się stanie i ona przejdzie jakąś przemianę i ja naprawdę w to wierzę. No. I przez to, że skończyłam dwie książki, to postanowiłam sięgnąć po kolejne dwie książki i zaczęłam Miedziaki. Jestem dopiero na 50. stronie, więc podejrzewam, że wszystko przede mną. Ale ja już wiem, ja już czuję, że to będzie po pierwsze dobra książka, ale to będzie bardzo trudna książka, bo już na tej 50. stronie czuję, że tam jest zalążek bólu i cierpienia i Nie wiem, trochę się boję, ale czuję, że to będzie naprawdę dobra książka. No i oprócz tego chciałabym dzisiaj albo jutro zacząć Kres, bo mam ochotę na młodzieżówkę, więc chyba to zacznę. Chociaż nie wiem, czy dzisiaj, bo dzisiaj idę do Hogwartu, więc musicie mi wybaczyć, jak nie dzisiaj, to jutro.
Jest 23, a biorąc pod uwagę, że od jakiegoś czasu Luna ma taką fazę, że budzi mnie około trzeciej, czwartej po to, żeby ją wyprowadzić. Dlatego nie pozostaje mi nic innego, jak pójść spać i zakończyć tego vloga. W sensie najpierw zakończyć tego vloga, a potem pójść spać. Więc jeśli Wam się podobało, możecie zostawić kciuka w górę albo zasubskrybować ten kanał. W opisie tego filmu tradycyjnie znajdziecie mojego Goodreadsa oraz mojego Instagrama i do następnego. Cześć!